Cześć, siemano, witajcie, z tej strony mister Adamo piętnaście i witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Sprawdzanie Map i mapa Dolina Sanny. E, powiem szczerze, że kolejna dość ciekawa polska mapa, chyba można powiedzieć w końcu ciekawa polska mapa, pod względem ułożenia pól, pod względem wielkości mapy, może jakoś mega może nie być dopracowana, ale to dzisiaj sprawdzimy, e, ale coś się dzieje, coś się powoli dzieje. Można tak powiedzieć prawie na początku kwietnia, e, że się tak wyrażę, e, bo już za niedługo wleci nam kolejny miesiąc kwiecień, a, a można powiedzieć, że teraz z końcem marca mamy kolejny miesiąc już po premierze tej cudownej, tego cudownego farminga i tak szczerze, e, nie ma, e, no nie ma na czym oko zawiesić, no nie oszukujmy się tego powiedzieć e, słowa. E, jesteśmy na tej pięknej mapie. Zobaczmy minimapę. E, Pola są wąskie, długie, niektóre są szersze, są sko- po lekkim skosie, są proste, ale każdy land, jak widać, oddzielny, więc pod tym względem jest to całkiem spoko. Są duże, maluteńkie mapy, te, maluteńkie pola, tak jak to na przykład, czy te tutaj, tak, jest naprawdę fajne zróżnicowanie i chętnie bym się przyjrzał bardziej tej mapie. E, tak wygląda niby główna gospodarka, e, no, na którą autor zbytnio się nie skupiał, oprócz tego, że no jest spoko, drewniane, drewniany tutaj płocik i, i ogólnie cała brama. E, tak już cała reszta. Domek też jest spoko, e, ale tu już tak. Mamy tylko tą wiatę z tej strony, jeżeli chodzi o za tutaj, zakwaterowanie tego miejsca, no nie ma tutaj nic ciekawego. Tu też mogła jakaś wiatka e, wlecieć delikatna, albo coś innego, e, ewentualnie jakiś garaż czy coś w tym stylu, bo to spoko by też wyglądało. A tym bardziej, że mapa ma potencjał e, pod względem terenu, kształtowania i to tak dalej, więc to pod tym względem jest git. Tutaj mamy zabudowę typowo oboro-stodołek, ja to śmiem zawsze mówić. Jest spoko, bo jest to jednak chyba, jeżeli chodzi o... Z tej strony się nie da otworzyć? Beka. Muszę iść z drugiej strony. Co z tej strony tak to też tego nie otworzę? Ole oj, co? Trigger jest tylko z jednej strony? Beka. Z jednej strony realnie. Aha. Tu to jest akurat mega realnie, że tych się nie da otworzyć. Te się da otworzyć. Dziwnie, bo nie ma dźwięków, jak na zabudowę. Szczerze widziałem tą zabudowę o wiele wcześniej już na e, naszych cudownych forach, ale nie spodziewałem się, że no tak, tak, no bo jest, bo jest, bo no tak jak mówię, z tej strony prawowicie no nie mógłbym otworzyć tak w realu, jeżeli by była zamknięta od drugiej, e, ale gdzieś te e, no wrota tak przeważnie działały w farmingu, ale mniejsza z tym. Obora jest spoko.
Jest git tutaj. Jest też wejście na górę tego, ale nie wiem, czy to od tej strony też się wchodzi, czy też nie. Nie. Tu jest niby wejście, ale czy ono jest otwierane? Tego też nie wiadomo. Mniejsza z tym, jak na oborostodowe jest spoko, więc gdzieś tam te początki są git. Tutaj mamy chyba ala skup słomy, coś czuję, bo są belki, starodawne belki, więc teraz w tych czasach to tylko handlarz zwierzętami tu jest. Dziwne. A, no jako handlarz, jako skup, no jo, bo przecież handlarz też jest skupem, zapomniałem. Dla pewności wolę to sprawdzić. Tak, handlarz zwierzętami, e, jeżeli chodzi o siano i słomę. Przypominam, że to teraz inaczej się nazywa. E, tutaj sprawdzimy. Tak, pootwierane, oczywiście dźwięków nie ma, ale jako tako ładnie się wszystko otwiera, więc jest git. E, no i tu mamy pola. Pola, tak jak mówiłem, są wąskie, są długie, są po skosie. No są takie kombinacyjne, taki trochę ala Zdziechów. E, rzadko takie pola przeważnie wychodzą e, ze skosu, e, ale może też są typowo robione, no gdzieś tam, jak to się mówi, z Google'a, czyli z danej miejscowości. Może jest miejscowość Sanny, nie wiem, nie znam się, nie sprawdzałem, ale jako tako, tak to wygląda. Na pewno jeżeli chodzi o całość, no bo tak to tak sami tutaj widzicie, spoko teren, fajnie to wygląda, naokoło jest pogradzane, gdzieś tam góry, gdzieś tam pola, pagórki. Jeżeli chodzi o klimat, mapa ma. Na pewno jest mapa fajnie w podstawie, ja bym ją tylko ulepszał, ulepszał, jeszcze raz ulepszał i ona naprawdę mogła być tylko i lepsza. E, dalej, e, jeżeli chodzi o gospę, gospa, tak jak mówię, no, no zwykła, za dużo tutaj rzeczy nie jest zrobione, więc, e, więc bez szału. Idźmy sobie dalej. Tutaj mamy, aha, bo tu mamy w środku handlarza, a tam mamy typowy skup dla mm, właśnie tej słomy i siana. Tu mamy e, u sąsiada, czy ta brama się w ogóle otwiera? Tak, chciałem się dowiedzieć, czy w ogóle jest szansa tutaj wjechać. E, tu mamy typowy skup i tu mamy skup o nazwie Supermarket i w tym supermarkecie będziemy mogli sobie posprzedawać e, plony. E, to pierwszy, więc lecimy dalej. E, myślę, że tu kolejnego sąsiada też coś jest. Na pewno widzę, że jest stacja wapnowania i do naprawiania. Warsztat typowy. Tu jest przędzalnia, stacja benzynowa i stacja wapnowania. Tak to wygląda. E, myślę, że tu może być <laughs> stacja benzynowa przy tym. E, tu jest przędzalnia.
Tam jest kluczyk, ja chciałbym dojść do tego kluczyka. Ta, że kupić przędzalnię. No jo, nie głupi pomysł, kupić sobie tutaj gospodarstwo sąsiada ala przędzalnię. Eee, fajne dźwięki, wszystko pięknie i cudownie, e, ale średnio to wygląda. Tak, to jest typowy sklep e, i wszystko jasne, po prostu u sąsiada jest taki pewien komfort, e, że tu i można wapno, tu można zatankować, tu można też e, sprzedać na przędzalni i naprawić i kupić pojazdy. No full, full opcja taka, jeżeli chodzi o tą stronę. E, osobiście myślę, że wolałbym zrobić to normalny sklep tego typu niż, niż gdzieś tam, nie wiem, przyjeżdża do sąsiada handlarza jeszcze pewnie ruskim tirem. Czy białoruskim? Ruskim jeszcze, no tak czułem po tych rejestracjach. No co zrobić, nie można mieć wszystkiego w życiu. <laughs> Tutaj jakieś budynki statyczne, tu jakieś pszczółki, ale to już nie, nie zrobione przez nas. Dalej już tam iść nie mogę, bo to jest tylko mm, zrobione jakby dla widoku, jakby po prostu dla tak zwanego, jak ja to mówię, picu, ale fajny klimat. Mi się podoba takie coś na zakończeniach, że niby nie można tam pójść, ale to nie jest, jak to się mówi, odcięte, tylko jakby tam jeszcze coś żyło, bo, bo prawicie tam już dalej pójść nie mogę, chciałbym, ale nie mogę, ale już mi się jakby to mapa nie kończy i jest całkiem e, gitarowo to ogarnięte. E, Z tej strony mamy wszystko ogarnięte, gospodarkę widzieliście, więc idziemy w drugą stronę tej mapy. Mapa nie jest duża, nie oszukujmy się, mapa nie jest duża, więc, e, więc tutaj też nie ma e, z czym problemu. Chciałbym wiedzieć... O nie, tutaj nie było nic, bo ja myślałem, że tu jest jakiś skup, czy coś w tym stylu, bo mi się kropki pomyliły, a tam jest kropka z gospodarce na minimapie. E, idźmy pod górę, co my tu jeszcze mamy? Łączka, nie łączka. Tu jakieś też statyczne gospo. E, I tu gdzieś mamy... A, tu mamy kolejne gospodarstwo, domyślam się, bo jest wiata, jest chałupa. E, co my tu za winiacza mamy? A mamrot! O, proszę bardzo, mamrot. E, bardzo miło ze strony tutaj autora, że mamy mamrotka. Jakieś króliki starodawne, dmuchawy. E, teraz pytanie, czy to w ogóle działa? To jest obora dla krów? Dwie obory są? A tu są. Beka. Tu nie ma wrót, tu są wróta pootwierane. Tu karma, czyli mamy ogólnie, jakby tak powiedzieć, działa to pastwisko mnie tak ciekawi, no bo tam to jest ogólnie co innego. Kupmy z dziesięć. Oczywiście. No okej, już. Jo, pastwisko działające. Krowa wchodząca, nie ma jak wejść. Ale tu żarełka, nie żarełka. Eee...
Tu się nie otwiera. Mleczka, nie mleka, gnojowice, nie gnojowice. Spoko, no. Takie, takie inne, ale spoko. No stodoła też jest gitarowa, jako taka tu wjazdowa. Zawsze coś tu można wykombinować. Tu magazynek, magazynek też się otwiera, więc tutaj te wszystkie nawozy i nasiona też mógłbym pochować. Czemu by nie? No też spoko. Takie typowo starodawne gospodarstwa na odludziach. No to jest jakaś taka mała, dla mnie wygląda jak mała, stara, zapomniana mieścina. Gdzieś daleko, daleko, hen, hen w Polsce, bo mówię, pod względem gospodarstw takie typowe, starodawne, te budynki drewniane, to tamto, gdzieś tam wybudowane, takie też stodoły pół na pół, bo to też się tak kiedyś robiło, pamiętam. Jak, jak to miał, tak to robił, tak to się mówi. Więc spoko, no spoko. Jeżeli chodzi o mapę, ja jestem zadowolony, bo mapa jest spoko. Ehm, wiadomo, jako podstawa git, że wyszła, zawsze kto, jak nie mamy na czym grać, to gramy na wszystkim. Ehm, tutaj coś jest? Nie. Tu też jest dla picu statyczne, bo już dalej mapa się kończy, tam już dalej później można, ale git, że też autor pomyślał, żeby nie odcinać, tylko też coś tam wstawić, żeby e, jakby to powiedzieć, coś tam się działo. E, pola jest, są spoko, klimat jest też spoko, Boże, ona mi się kojarzy z Jasienicą, jeżeli chodzi o takie e, górki, dołki. Też była taka cudowna mapa. Może do Jasienicy to nawet się nie umywa, ale pod względem właśnie tego różnorodności takiego i dołku, i górek e, i właśnie tych pól pod skosem takim, jak to się mówi w tą stronę, e, no to, to ona mi do tego jest bardzo przydatna. Bardzo. Kiedyś to były piękne mapy, ja się kiedyś się chciało naprawdę sprawdzać, bo to było coś pięknego. Mm. Szczerze, zastanawia mnie ta mapa, naprawdę mnie korci ta mapa, żebym coś na niej porobił, coś pokombinował, bo ona ma klimat, ona ma sobie coś, jest spoko, podoba mi się tu, a tylko wiadomo, no przydałoby się po, pododawać parę rzeczy, pozmieniać. Myślę, żeby gospodarkę, no żeby gospodarka była taka porządniejsza, raz a porządnie, e, ale zobaczymy, ja chętnie jeszcze coś pomyślę. Na razie jest sporo rzeczy na głowie. E, myślimy nad paroma seriami z chłopakami, więc też liczę, żeby tam to się udało, bo jest, jak ktoś mówi, priorytet ważniejsze, a ja takie swoje dodatki może kiedyś uszczknę dla Was, może jakiegoś live'a w końcu skleję, będzie czas, a wtedy nawet i potestuję takie mapy właśnie z, z odcinków sprawdzania map. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i wpadajcie już na kolejny e, odcineczek e, i do mnie, tak i do chłopaków, bo naprawdę będzie się działo. Dziękuję, na razie, pa pa.